No i co? Jestem, tak jak obiecałem. No i co? Mała prezentacja, bo to może się komuś liche wydawać, a liche nie jest. Jeszcze przyjdą płyty z tej strony i z tej, to już w ogóle całkiem będzie wzmocnione, więc tak. Cyk. Podciągamy już pierwsze ten i można sobie stać, tańczyć, wszystko sobie robić, co się chce. Nie wiem, byleby być w miarę, żeby nie zlądować. I tyle, no. Tak to wygląda. Można sobie przechodzić po konstrukcji. Można sobie przeskoczyć i wszystko. No już wyżej to nie wejdę, bo mi się nie chce. No, ale tak to mniej więcej wygląda. No, także generalnie to jest stabilne, solidne. Tu jeszcze trzeba będzie tutaj dołożyć, no ale to przecież nikt tak nie tańczy ze ścianą. No, tutaj zresztą mówię, jeszcze będzie wzmocnienie z tej strony, z tej strony, jeszcze belki tutaj będą, także będzie.